Witajcie moi drodzy. W tym tygodniu zaczęliśmy nowy okres liturgiczny, mianowicie w Środę Popielcową zaczęliśmy Wielki Post. Wielki Post to jest taki okres liturgiczny, który trwa czterdzieści dni, właśnie od Środy Popielcowej do Wielkiego Czwartku. Jednak tu uwaga, wieczorna liturgia Wielkiego Czwartku, czyli msza ustanowienia Eucharystii, nie jest już wliczana w okres Wielkiego Postu. W dzisiejszym materiale chciałbym się skupić na pierwszej części Wielkiego Postu, ponieważ cały ten okres dzieli nam się znowu na dwie części, podobnie jak Adwent. Pierwsza część, właśnie od Środy Popielcowej do czwartej niedzieli Wielkiego Postu, czyli niedzieli Latare, jest okresem pokutnym. Natomiast okres od czwartej niedzieli, właśnie niedzieli Latare, do końca Wielkiego Postu jest okresem pasyjnym, czyli już mówiącym bezpośrednio o męce Chrystusa. Jednak uwaga, znowu są wyjątki. Wyjątkiem od tej reguły jest e, na przykład nabożeństwo Drogi Krzyżowej czy Gorzkich Żeli, e, gdzie wplatamy pieśni właśnie pasyjne, mimo że na przykład jesteśmy jeszcze kalendarzowo w pierwszej części Wielkiego Postu. E, dobrze, czyli dzisiaj omawiamy sobie w tym konkretnym filmie, omawiamy pierwszy, pierwszą część Wielkiego Postu, okres pokuty. Zaczynamy go Środą Popielcową. Środa Popielcowa ma takie dwie swoje pieśni, które tak jakby grane są tylko w ten dzień. Są to pieśni O człowiecze wspomnij sobie oraz Posypmy głowy popiołem. Chciałem się zatrzymać na chwilkę przy tej drugiej pieśni. Otóż ostatnimi czasy zmieniła się melodia tej pieśni. Starsze pokolenie jeszcze pewnie pamięta taką melodię walczykową, którą za chwilę wam zaprezentuję.
Posypmy głowy popiołem, uderzmy przed Panem czołem, za postne śmiechy na stronę, cielnie obijmy koronę.
Jednakże y, trwała długo debata na ten temat, że y, pieśń w tej wersji no tak średnio się odnosi do rozpoczęcia Wielkiego Postu, takim durowym walczykiem. Dlatego napisano nową y, wersję tej pieśni, którą teraz usłyszycie.
Posypmy głowy popiołem, uderzmy przed Panem czołem, za ustne śmiechy na stronę, cierniową wijmy koronę.
No więc widzimy tutaj różnicę, tak? Ta druga melodia grana bardziej molowo, bardziej smutnie. No, jakoś lepiej moim zdaniem oddaje ten okres liturgiczny. No dobrze, jak już jesteśmy właśnie przy muzyce, no to porozmawiamy chwilkę o niej. Jak to będzie wyglądało w Wielkim Poście? Otóż radziłbym ograniczyć do minimum używanie wysokich rejestrów w organach. Czyli na przykład pryncypałów dwustopowych, mikstur, po to, żeby jakoś bardziej podkreślić ten okres. Nie? Mamy tutaj, jesteśmy po okresie Bożego Narodzenia, za chwilę będziemy mieli Wielkanoc, więc wycofajmy się z muzyką na te sześć tygodni, żeby ludzie, ludzi ucieszyć tym, że znowu organy brzmią pełną mocą na święta wielkanocne. Wybaczcie mi troszeczkę katar. No cóż, idziemy dalej. Mamy bardziej wycofaną dynamikę. Mamy, gramy oczywiście bardziej molowo, bardziej, mówiąc tak w cudzysłowie, smutnie. I tutaj druga uwaga. Chciałbym zwrócić uwagę na części stałe. To już jest tak w wolności, tak, tu nie ma jakichś wytycznych, ale posłuchajcie sobie, jak ja gram zazwyczaj modlitwę Ojcze Nasz.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam Nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Tak? I teraz w tej samej tonacji zagram wam modlitwę Ojcze Nasz, którą wykonuję w Wielkim Poście.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
No więc widzicie, to podczas Wielkiego Postu wycofuję troszeczkę harmonię, ograniczam ją do minimum, gram bardziej molowo, bardziej tak smutnie w cudzysłowie. Też nie popisuję się jakimiś ozdobnikami, nie wiadomo jakimi akordami, właśnie po to, żeby podkreślić ten pokutny charakter tego czasu. No dobrze. Mamy części stałe. Przejdźmy dalej. Chciałbym Wam teraz pokazać przykład harmonii kilku pieśni pokutnych. Posypmy głowę popiołem już przerobiliśmy. Teraz zagram Wam jeszcze O człowiecze wspomnij sobie, Nawróć się ludu w pokorze oraz Bliskie jest Królestwo Boże, a także Jezu, Jezu, do mnie przyjdź.
O człowiecze, wspomnij sobie, żeś we wszystkiej swej osobie prochem, który legnie w grobie. Czyń pokutę bez zwlekania, niech się serce Twe nie wzbrania, szukaj z Bogiem pojednania.
Nawróć się, ludów honorze, obudź się i w płaczu, i w żalu. A światłość Twoja jak zorze rozbłyśnie nad Jeruzalemem. Nawróć się, córko Syjonu, do Pana Boga Twojego, który ci przyjmij do domu, łaknących obdaruj chlebem. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności. Jeżeli chodzimy w światłości, wtedy mamy łączność między sobą. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Jezu, Jezu, do mnie przyjdź, tak Serca mego wnić, przyjacielu czystych dusz, niech się z Tobą złączę już. Ku Tobie się serce rwie, żyć bez Ciebie, Panie, źle. Nagle wzywam Jezu mój, w Tobie słodycz życia zdrój.
Dobrze, jeszcze na koniec Wam powiem, e, ponieważ zmienił się nam instrument, na którym prezentuję pieśni. W tej chwili są to osiemdziesięciosześciogłosowe organy z katedry z Rotterdamu. Największe tego typu organy w Holandii, wyprodukowane przez firmę Marcussen w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, przeszły przebudowę i są w takim stanie do dzisiaj. Jako ciekawostkę nadmienię, że właśnie te organy przygotowywane są do ponownego remontu. Może kiedyś będzie czas, to troszeczkę dłużej Wam opowiadam o tych organach. No dobrze, jeszcze na koniec krótki plan wydarzeń w Wielkim Poście. Zrobimy sobie jeszcze odcinek o psalmach. Zrobimy odcinek o drugiej części Wielkiego Postu. I bardzo bym był ciekaw Waszej opinii, czy chcielibyście, żebym nagrał jeszcze jeden odcinek, w którym pokażę melodię Gorzkich Żali według śpiewnika księdza Siedleckiego, ponieważ z doświadczenia wiem, że grałem już w czterech parafiach i w każdej była inna melodia Gorzkich Żali. Więc tu jestem ciekaw Waszej opinii, czy chcecie taki odcinek, dajcie znać w komentarzach na stronie Żywa Wiara pod tym filmem. To jeżeli będziecie chcieli, no to nie ma, nie ma problemu, nagram wam taki odcinek. Do zobaczenia w następnym filmie.